To jest.
Ja kurwa nie mogę się ogarnąć
To który dziś to jest?
Szósty.
na tym padzie.
6 lipca 2013, kurwa.
Za chwilę.
Wiśniowa na południu Polski. Koło mnie, kurwa, pierwszy uczestnik turnieju.
Tępy chuj.
Tępy chuj, kurwa. Dodo, kurwa, PSO. W zespole Intoxicated, kurwa.
No, GK.
Bramkarz kadry w pizdę jeba... Znaczy się...
Ty kurwa.
Obok, kurwa, DJ Rycerz 1986.
Jak mu dał?
Widać te skupienie na twarzy. Nawet nie mrugnie, kurwa. Oblizał się. Obok, kurwa, administrator Pucharu Kubas. Zarządca tego, lanu. Wypierdalaj z piwem z kadru, kurwa. To się wytnie, proszę bardzo.
Tu się nie pije alkoholu, pijemy soku.
Administrator Kubas, który czuwa nad dobrym podłączeniem wszystkich kabli na dzisiejszym lanie Wiśniowa.
To jest administrator techniczny.
Po lewej.
Bezrobotny Luke, wyjebany z Intoxicated.
Obecnie, kurwa, bez kontraktu, nie wyjebany.
Mam propozycję z Juventus. <laughs>
Bez propagandy, nie został wyjebany, absolutnie, absolutnie. Obecnie bez kontraktu, ale chodzą ploty, że...
Ale pozdrawiam mamę, pozdrawiam mamę.
O, jest LK. Chodzą ploty, iż Luke składa w niedalekim czasie, kurwa, znaczy się podanie do...
Luke szuka klubu.
O, właśnie.
Ja.
Nie mogę się wysłowić, chyba się wstydzę, kurwa, czy coś.
To będzie coś koło tego.
Ja jestem, kurwa, nieśmiały. <clears throat>
Chuj. Jak mu dał?
Dobra, przy piłce, kurwa, kto? O, które to? Ja pierdolę, ty.
To by nie był to... Powiedz tępy chuj.
Kto jest kim, kurwa?
Sandro przy piłce.
No ten jakie mu miejsce robi. Piła. Ja cię... Mama.
Jakie skupienie na twarzach zawodników, ja pier...
Poszło na pełniutkiej. Idziemy, kurwa, kurwa.
No, trochę mi się łapa czuję, nie?
A mówił do was administrator FVPA Jakub Burdecki.